Naszym zadaniem, i to właściwie jest kolejny live, kolejne nasze spotkanie, kiedy chcemy Państwu pokazać, jak zabrać się do arkusza maturalnego, jak ugryźć te pytania, jak tutaj przepracować i jak przygotować się względem chociażby czasowników operacyjnych, jak ogarnąć pytania ze zdjęciami, z wykresami, czyli generalnie z różnymi typami zadań, z którymi możecie się spotkać. I teraz ktoś by mógł zadać pytanie, no dobrze, no ale po co nam analizowanie arkuszy z lat poprzednich? Przecież te pytania się nie powtarzają. No jasne, oczywiście pytania się nie powtarzają raczej, ale powtarzają się typy zadań. A więc właśnie to, o czym mówiłam, powtarzają się pytania związane z, a właściwie czasowniki operacyjne, powtarzają się pytania związane z zdjęciami, z wykresami, z tabelami i różnymi tekstami źródłowymi oczywiście, które niejednokrotnie spędzają sen z powiek, ponieważ no, dotyczą one tekstów akademickich, no, do których nie jesteście na co dzień przyzwyczajeni. Możemy zerknąć na kolejne pytanie, a właściwie na pierwsze pytanie, które dla Was przygotowałam. Postanowiłam tym razem, tak jak ostatnio Łukasz i za pierwszym razem jeszcze ja, przeanalizować sobie kilka pytań z zakresu właśnie biologii komórki w kontekście arkuszy maturalnych, ale w kontekście przeróżnych typów zadań, żeby pokazać Wam, że to jest ten moment, kiedy owszem, powinniście żonglować wiedzą, tą wiedzę powinniście mieć fajnie już ugruntowaną, powtórzoną, no jeżeli nie jest jeszcze to zrobione, no od tego będzie właśnie Fenek, żeby Was przepytywał z treści teoretycznych, o czym w dalszym etapie live'u powie Wam Asia i Serhi. Natomiast Wy również musicie mieć tą umiejętność radzenia sobie z pytaniami, czyli dlatego macie analizować arkusze maturalne, żeby nabyć tej umiejętności. Czyli jeżeli widzicie tekst źródłowy, to Wy już wiecie, jak do niego podejść, czyli jak. No więc dobrze, na początku pierwsze pytanie, maj 2021, matura zeszłoroczna. Podchodzicie do tego w ten sposób. Mamy tekst źródłowy pochodzący właśnie z podręcznika akademickiego Albertsa. Tak, Łukasz tutaj nawiązuje do tego, o czym Łukasz mówił i tych wielkich książek, które musieliśmy uczyć się bardzo, bardzo dużych ilości, ale wróćmy do naszego pytania. Tekst dotyczy glikokaliksu. Myślę, że pojęcie doskonale znacie, a więc w tym momencie, kiedy tylko rzucacie oko na ten tekst źródłowy, na te pierwsze słowo kluczowe, które Wam się pojawia, uruchamia Wam się szufladka z hasłem, aha, glikokaliks, błona komórkowa, czyli już wiecie, o co chodzi. Ale jak działamy z tego typu pytaniami? Analizujemy sobie tekst źródłowy, czyli czytamy pokrótce, o czym ten tekst jest, zaznaczamy sobie Tego Wam nikt nie zabroni. Słowa kluczowe, słowa, które uważacie za ważne, a więc to, że zbudowany jest z łańcuchu oligosacharydowego, o tym, że jest zakotwiczony w błonie białkowo-lipidowej, o tym, że jego zadaniem, zwróćcie uwagę, kolejna informacja, zadanie glikokaliksu, ochranianie powierzchni komórki przed uszkodzeniami mechanicznymi, chemicznymi. Z kolei dalej, obecność oligosacharydów glikokaliksu wiąże wodę, a więc powierzchnia komórki dzięki temu jest śliska. Przechodzimy dalej. Ta warstwa wody, która powstaje na powierzchni błony komórkowej, zmniejsza tarcie. Czyli już mamy tutaj informację, czym jest glikokaliks i jaką pełni funkcję. Istotne dla nas. Przechodzimy teraz do pytania. Wykaż, czyli znowu uruchamia nam się przypominajka z tabelką chociażby z informatora z CKE, czym jest czasownik operacyjny wykaż, a więc naszym zadaniem będzie poszukanie uzasadnienia, połączenia, powiązania, że występowanie glikokaliksu na powierzchni erytrocytów ma znaczenie dla funkcjonowania tych komórek. Zwróćcie uwagę, dotyczy funkcjonowania erytrocytów, czyli owszem, informacja dotycząca glikokaliksu w tekście źródłowym była, o tym, jakie pełni funkcje, ale wy to macie teraz odnieść do przykładowej komórki. I wielka, wielka uwaga, w momencie, kiedy macie tekst źródłowy, odpowiadacie wykorzystując zawartość tego tekstu źródłowego. Co mam na myśli? A więc nie możecie, że tak powiem tutaj, wykazywać się wiedzą poza informacjami z tego tekstu, tylko analizując funkcjonowanie erytrocytów, wybieracie te treści, czy te zagadnienia, te elementy, które się w tekście źródłowym pojawiły i je tutaj wypisujecie, czyli bazujecie ściśle na tekście źródłowym, nie wychodzicie poza. Zerknijmy sobie, ponieważ naszym założeniem jest troszeczkę pokazanie Wam, jak wygląda klucz, jak odnieść się w Waszej odpowiedzi do klucza. Zwróćcie uwagę, uruchomić się Wam powinno już wcześniej w kontekście polecenia funkcjonowanie erytrocytów, a mianowicie, no okej, erytrocyty, krwinki czerwone, naczynia krwionośne, ruch, nie powinny się sklejać, tak? Czyli już Wam się to w głowie przypomina i teraz próbujecie nawiązać do tego, że tworzy się ta powierzchnia, komórka jest śliska, a więc łączycie śliskość dzięki glikokaliksowi, a funkcji erytrocytów, tym, że między sobą krwinki czerwone nie powinny się sklejać, ponieważ musi być zapewniona płynność transportu, tak? I skoro znaleźliście już to powiązanie, teraz tylko trzeba ładnie sformułować odpowiedź, a na przykład macie tutaj zaproponowaną przez CKE odpowiedź, że śliskie erytrocyty łatwiej przeciskają się przez wąskie naczynia krwionośne. Ewentualnie glikokaliks zapewnia śliskość dzięki wiązaniu wody, I umożliwia to, a erytrocyty nie zlepiają się ze sobą. Zwróćcie uwagę, w ostatniej propozycji erytrocyty nie przylepiają się do naczyń krwionośnych, do ścian naczyń krwionośnych dzięki warstwie wody na ich powierzchni. Każda ta odpowiedź nawiązuje do tego, że erytrocyty funkcjonują w naczyniach krwionośnych, czyli mamy to funkcjonowanie tutaj wykazane, jak i również informacja zawarta z tekstu źródłowego. Przejdźmy do kolejnego zadania, zobaczmy, czy jest równie łatwo. Mamy tutaj zadanie poświęcone błonie plazmatycznej, a więc tutaj mamy, znowu przypominamy sobie swoją wiedzę, ale odnosimy się do tekstu źródłowego, jak i również do schematu. A więc bardzo ważne jest to, aby kiedy pracujecie w arkuszu z zadaniem, ze zdjęciem i z tekstem źródłowym, wasza odpowiedź musi bezpośrednio nawiązywać do treści zawartych jak i w tekście źródłowym, jak i również na schemacie, rycinie czy jakiejkolwiek innej grafice. Oczywiście znajdziemy tutaj informację, czyli znowu długi tekst źródłowy, szybko go sobie analizujemy, o czym mniej więcej on jest, żebyśmy później w bardziej sposób szczegółowy mogli odnieść się odnośnie danego zadania, danego polecenia. Czyli mamy informację o dwuwarstwie lipidowej, obecność fosfolipidów, przypomina nam się budowa fosfolipidu, a z drugiej strony macie ją tutaj przedstawioną na rycinie. Następnie mamy informację o właściwości błony biologicznej, czyli o płynności tej dwuwarstwy, z czego ona wynika, że związana jest ona z cząsteczkami fosfolipidów z krótkimi i nienasyconymi łańcuchami węglowodorowymi, tak, obecnymi chociażby tutaj. Organizmy jednokomórkowe, które stale muszą dostosowywać się do różnych temperatur, czyli zobaczcie, informacja będzie o tym, jak temperatura będzie wpływała na właściwości, na jakość błony biologicznej. No i mamy przedstawiony schemat, a więc przejdźmy do poleceń. Kolejny slajd to polecenie pierwsze, bardzo proste, ponieważ naszym zadaniem jest tylko wybranie, zaznaczenie tego ruchu cząsteczek fosfolipidów, które są najmniej prawdopodobne w obrębie dwuwarstwy naszej lipidowej, błony komórkowej czy błony biologicznej. Zerknijmy sobie, mamy dwuwarstwę lipidową przedstawioną na rycinie. Cząsteczka fosfolipidu, która ma ilustrować ruch, jest właśnie z przeźroczystą czy z białą główką. No i popatrzmy, która nam nie pasuje opcja. Przypominamy sobie budowę fosfolipidu. Pamiętacie? Główki hydrofilowe, ogony hydrofobowe. A więc który z tych ruchów jest najmniej prawdopodobny? No oczywiście ten pierwszy, ponieważ mamy tutaj zmianę środowisk i taki ruch na pewno w błonie biologicznej nie będzie zbyt częsta, przede wszystkim będzie najmniej prawdopodobny, a więc zaznaczamy tylko odpowiedź A. No, czasami zdarzają się pytania takie zamknięte. Przejdźmy dalej.
Kontynuacją tego zagadnienia w podpunkcie 1.2 jest z kolei pozaznaczanie właściwych elementów. I teraz wielka znowu uwaga dotycząca ostrożności w tego typu zadaniach. Ja też swoim uczniom często powtarzam, pamiętajcie, czy w poleceniu jest podkreślić, wykreślić, zakreślić w kółko, co wy macie zrobić? Ponieważ egzaminator nie będzie się zastanawiał, co poeta miał na myśli, czy wiedzieliście, czy nie wiedzieliście, tylko jeżeli jest podkreśl właściwe określenie, to wy nie bierzecie tego w kółeczko, nie skreślacie niewłaściwej odpowiedzi, zostawiając tylko prawidłową, tylko posługujecie się tym, co zawarte jest w poleceniu, czyli podkreśleniem, na tym się skupiacie. No i czytając, moi drodzy, polecenia, właściwie tekst, z którego musimy powybierać właściwe określenia i je później podkreślić, czytajmy. Gdy temperatura środowiska wzrasta, to płynność błony komórkowej organizmu jednokomórkowego wiadomo, że się zwiększa. Temu zjawisku przeciwdziała zmiana składu błony komórkowej, która polega na, no i w tym przypadku, zwiększeniu udziału cząsteczek o dłuższych łańcuchach węglowodorowych ze zmniejszającą się liczbą wiązań podwójnych. To w nawiązaniu było do tekstu źródłowego na poprzednim slajdzie, ale myślę, że to wyłapaliście, a więc zwróćcie uwagę, kolejny punkt, dość prosty, nawiązujący bardzo mocno do tekstu źródłowego. Kolejny slajd to z kolei zadanie 1.3, czyli jak gdyby trzecia odsłona tego samego zagadnienia. Waszym zadaniem jest podaj nazwę lipidu. I teraz bardzo ważne, znowu słowo kluczowe, czasownik operacyjny, podaj nazwę. Nie chodzi o to, żebyście tutaj wypisywali jakiekolwiek uzasadnienia, wyjaśnienia, wymieniali kilka różnych związków, które Wam przychodzą na myśl. Macie podać nazwę. A więc znowu, gdyby to dotyczyło innego zadania i na przykład chcielibyście napisać wzór strukturalny, bo taki pamiętacie, przypominam, macie podać nazwę, tak? Taka nadgorliwość jest również no niekoniecznie dobrze widziana. Podaj nazwę lipidu występującego w błonie komórkowej zwierząt, innego niż fosfatydylocholina, którego cząsteczki zmniejszają płynność dwuwarstwy lipidowej. No my z uczniami tutaj dosyć mocno ten aspekt zawsze poruszamy, dlatego że chodzi oczywiście o cholesterol. Oczywiście moglibyście tutaj wymienić jeszcze parę innych związków, natomiast cholesterol przychodzi pierwszy na myśl. No i myślę, że warto tutaj ten związek po prostu wypisać. Koniec, kropka. Zadanie skończone. Kolejny slajd to już Egzamin arkusza maturalnego z lipca 2020 roku. Zwróćcie uwagę, znowu dosyć długi tekst źródłowy. Tym razem macie źródło internetowe, więc pewnie jakaś publikacja naukowa, obcojęzyczna, jak tutaj możemy sobie przeczytać. I znowu, w tekście źródłowym bardzo często pojawiają się nazwy związków, które mogą być dla Was no, trudne, niezrozumiałe, no i generalnie mogą no, budzić niepokój, lęk, no i ten stres, poziom stresu może tutaj rosnąć. Więc tak jak z Łukaszem mówiliśmy na poprzednich spotkaniach, jeżeli nie jesteście pewni danego pytania, uważacie, że jest ono zbyt obszerne, zostawiacie. Przechodzicie do tych zadań, które wydają Wam się łatwiejsze, które są chociażby pytaniami zamkniętymi, z którymi szybciej sobie poradzicie. Natomiast jaki jest sposób na zadania tego typu, kiedy nie rozumiecie pewnych sformułowań? No tutaj akurat język jest dość przystępny, samych określeń również trudnych tutaj nie ma. Natomiast gdyby takie się pojawiły, zamieniacie sobie tą trudną nazwę na przykład na jakikolwiek, nie wiem, oznaczenie, niech to będzie oznaczenie X. Tak jak chociażby macie tutaj wymienione rodzaje białek histonowych, a właściwie ich klasy H2A, H2B i tak dalej. Więc takie oznaczenia literowe również ułatwiają trochę, tak, okiełznanie takiego trudnego tekstu. O czym jest ten tekst? Czyli ponownie analizujemy sobie króciutko, szybciutko o tym, że dotyczy ten tekst białek histonowych, a więc tych związanych z organizacją przestrzenną cząsteczki DNA w chromatynie oczywiście organizmów eukariotycznych. Mamy wymienione klasy tych białek, mamy informacje o chemicznych modyfikacjach histonów, kiedy one zachodzą. Mamy informację, że generalnie synteza białek następuje w fazie S, znaczy następuje w innej fazie, natomiast w fazie S następuje ta synteza białek histonowych. Później mamy, moi drodzy, informację o analizie składu aminokwasowego takiego białka histonowego. Wykazano obecność dosyć dużej liczby aminokwasów, no i wymienione są następujące ich nazwy. Przejdźmy zatem do polecenia. Wyjaśnij, dlaczego w komórce eukariotycznej produkcja białek histonowych w większości odbywa się w fazie S cyklu komórkowego, chociaż ogólne tempo syntezy białek w tej fazie jest niskie, no bo oczywiście pamiętacie, że te pozostałe fazy skupiają się na syntezie białek. Faza S była zawsze zarezerwowana dla innych procesów. No i teraz jak to powiązać? Macie wyjaśnić, a więc tutaj warto jest przedstawić mechanizm, tak, samego procesu, przyczynę, skutek, pamiętamy o tych trzech elementach. Co tu się w tej odpowiedzi powinno znaleźć? No oczywiście przypominajka, co w fazie S następuje, a mianowicie replikacja DNA.
No to teraz jak powiązać? Skoro komórka eukariotyczna, skoro białka histonowe, skoro faza S, a więc replikacji DNA, czyli przypominamy sobie, że jest to faza przed chociażby podziałem mitotycznym bądź też mejotycznym, w którym to chromosomy mają być rozdzielone do komórek potomnych, a więc musi być podwojona ilość materiału genetycznego, ilość DNA. A co za tym idzie, aby taki chromosom mógł powstać, muszą pojawić się zwielokrotnione ilości oczywiście białek histonowych, które współtworzą nić chromatynową. Tak? Pamiętamy te kompleksy nukleosomów. No i tutaj zobaczcie, mamy przykładowe rozwiązanie. Skupmy się na pierwszym, czy przeczytajmy drugie przykładowe rozwiązanie. W fazie S zachodzi podwojenie ilości DNA, które musi być nawinięte na białka histonowe, więc muszą one być najpierw wytworzone. A więc zobaczcie, bardzo prosta odpowiedź, jedynie nawiązujecie tutaj już do znanej Wam informacji o replikacji DNA. Kolejny slajd to kolejne zadanie z tego samego arkusza. Tutaj z kolei mamy interpretację tabeli. Znowu materiał pochodzi z artykułu naukowego, a więc zarówno niewielka ilość tekstu źródłowego, jak i tym razem interpretacja danych. Zerknijmy sobie. W wielu komórkach zwierzęcych błona komórkowa stanowi zaledwie od 2 do 5% powierzchni wszystkich błon cytoplazmatycznych. Reszta powierzchni przypada na błony wewnątrzkomórkowe. No i zerknijmy sobie, metabolizm typów komórek przedstawionych w tabeli zachodzi w większości przy udziale tych błon wewnętrznych. Mamy analizę pod względem oczywiście rodzaju błony i ilościowej, takiej procentowej zawartości błon, powierzchni błon komórkowych tak, w kontekście całkowitej powierzchni błon komórki. W przypadku komórek wątroby, czyli hepatocytów, jak i komórek zewnątrz wydzielniczych trzustki. No i teraz analizując sobie następujące dane, zobaczmy, błona komórkowa to tak jak było też w tekście napisane, od 2 do 5% w przypadku tych dwóch komórek. O, dużo większa zmiana, jeśli chodzi o błonę siateczki śródplazmatycznej. W przypadku szorstkiej 35 do 60, gładkiej 16 i poniżej 1%, błona aparatu Golgiego 70, mitochondrium, błona zewnętrzna, wewnętrzna 7,4 i 32 kontra 17. Przejdźmy zatem do pierwszego polecenia. Mamy tutaj poniżej zaznacz poprawne dokończenie poniższego zdania.
I teraz tak, większy procentowy udział błon siateczki śródplazmatycznej gładkiej w całkowitej powierzchni błon komórki występuje w. I oczywiście tutaj akurat mamy prostą sytuację, ponieważ wybieracie sobie z tabelki te elementy na bazie tabeli, która jest we wprowadzeniu do tego zadania. I oczywiście powinniśmy wybrać sobie odpowiedź A, czyli komórki wątroby. Tam ten udział błon siateczki śródplazmatycznej gładkiej był zdecydowanie większy, ponieważ, no i teraz musimy sobie przeanalizować te trzy odpowiedzi. Czy zachodzą tam procesy związane z syntezą cholesterolu? Czy są one odpowiedzialne za wydzielanie hormonów? Czy odpowiedzialne są, czy odpowiadają z kolei za syntezę białek, które umożliwiają na przykład detoksykację? Zwróćcie uwagę, pierwsza część polecenia stricte wynika z analizy tabeli, tak? Czyli tutaj nie musicie z głowy sięgać po takie dane, tylko odczytujecie to z tabeli. Natomiast już wyjaśnienie, uzasadnienie, no zdecydowanie bazuje na waszej wiedzy. A więc odpowiedź A1. Na kolejnym slajdzie mamy drugą część zadania, 3.2, czyli również zwróćcie uwagę na to sformułowanie na podstawie informacji z tabeli. Tak? Czyli musimy interpretować tabelkę czy dane z tabelki. Nie korzystamy tutaj tylko i wyłącznie ze swojej wiedzy, ale odnosimy ją do tego, co odczytaliśmy w poleceniu i w tabeli. Komórki wątroby czy komórki trzustki mają większą zdolność do syntezy ATP. No tutaj oczywiście musimy uruchomić swoją wiedzę, dlatego że powinno nam się teraz przypomnieć, skoro synteza ATP, to jakie organelum komórkowe, która błona biologiczna? No oczywiście mitochondrium, oczywiście błona wewnętrzna, tam zachodzi łańcuch oddechowy. No więc jak tutaj to określić? Jak uzasadnić? No więc oczywiście wybieramy sobie komórki wątroby, no i teraz próbujemy nawiązać do naszej wiedzy, do chociażby z metabolizmu, o którym ostatnim razem opowiadał Łukasz. Czyli na przykład wybieramy sobie odpowiedź komórki wątroby, ponieważ w tych komórkach większy udział niż w komórkach trzustki stanowią wewnętrzne błony mitochondrialne, na których zachodzi synteza ATP. Tak? Czyli generalnie jedyną rzeczą, którą powinniście sobie tutaj przypomnieć, aby sformułować prawidłowo odpowiedź, jest właśnie informacja, gdzie zachodzi synteza ATP, a dokładnie na której błonie. I tutaj, moi drodzy, możemy przejść do kolejnego pytania. Pytanie z maja 2018 roku.
I zwróćcie uwagę, tym razem mamy do czynienia ze zdjęciem spod mikroskopu elektronowego, transmisyjnego mikroskopu elektronowego i również, skoro mamy zdjęcie, skoro mamy opis tego zdjęcia, więc obecność mitochondriów, obecność jądra komórkowego, kropli tłuszczu zawierających estry cholesterolu, to nasza odpowiedź w poleceniu 2.1 do tych informacji powinna nawiązywać. Wykaż związek pomiędzy funkcją wewnątrzwydzielniczą komórek kory nadnerczy a występowaniem w nich licznych. 1. Kropel tłuszczu zawierających estry cholesterolu i w drugim przypadku mitochondriów. Przejdźmy do kolejnego slajdu. Tam mamy właśnie przykładowe odpowiedzi. I ponownie, moi drodzy, funkcja wewnątrzwydzielnicza komórek kory nadnerczy. Przypomina nam się, do czego służy, właściwie co jest produkowane, co jest wytwarzane w tej strukturze, w tym narządzie, czyli, moi drodzy, oczywiście hormony steroidowe. Jeśli chodzi o nawiązanie do cholesterolu, naszym obowiązkiem tutaj jest nawiązanie do niego. Nie możemy tylko i wyłącznie napisać, że produkowanie hormonów steroidowych, bo to nawet zaznaczę, zobaczcie sobie, w uwagach do klucza z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej mamy bardzo mocno podkreślone, że owszem, uznaje się podanie nazwy jakiegoś konkretnego hormonu steroidowego, natomiast nie uznaje się odpowiedzi zbyt ogólnych, na przykład w którym napiszemy, że komórki kory nadnerczy wykorzystują krople tłuszczu do produkcji hormonów pochodzenia tłuszczowego. Dlaczego? Dlatego, że pominęliśmy cholesterol. On jest tutaj ujęty, więc naszym zadaniem jest do niego nawiązać. Czyli na przykład cholesterolu wytwarzane są glikokortykoidy. To musi być tutaj ujęte, to nawiązanie cholesterol, a hormon steroidowy, musi ten związek być tutaj wykazany. W przypadku mitochondriów sprawa jest również dosyć prosta, dlatego że synteza hormonów kory nadnerczy wymaga dostarczenia cząsteczek ATP, a te z kolei produkowane są w mitochondriach. I to, o czym też mówił ostatnim razem Łukasz, bardzo mocno na to stawiał, znaczy zwracał Waszą uwagę, to właśnie to określenie, że absolutnie nie uznaje się informacji, że w mitochondriach energia powstaje, czy energia jest wytwarzana, czy jest produkowana, czy jest generowana. Nawet jeżeli macie całe zdanie, całe swoje uzasadnienie pięknie skonstruowane, to jeżeli posłużycie się tego typu określeniem, czy energia jest produkowana, czy jest wytwarzana, no to absolutnie takie zdanie nie będzie punktowane prawidłowo. Kolejny slajd, moi drodzy, to już ostatnie zadanie.
W tym momencie mamy tutaj zadanie poświęcone dwóm hormonom, które są wydzielane przez korę nadnerczy u dorosłego człowieka. Naszym zadaniem jest tylko wybrać prawidłową odpowiedź, w tym przypadku oczywiście hormonami steroidowymi z poniżej wymienionych jest kortyzol i aldosteron. Czyli w Waszym przypadku zadanie zamknięte, to sobie na pewno szybko, z którym sobie szybko poradzicie. Także jeśli chodzi o przegląd zadań z biologii komórki, to tyle, przegląd zagadnień, jak i również przegląd typów zadań. Mam nadzieję, że taki miks był dla Was wystarczający.